Podsumowując, w kategorii nagrywania według mnie oczywiście wygrywa GoPro Hero Plus Black Edition. Według mnie najlepiej sobie radzi w takim oświetleniu. Oczywiście to jest moje zdanie, wy możecie mieć inne. Ja się trzymam swojego, według mnie jest to GoPro. Jeżeli chodzi o kategorię foto, tutaj już mam wątpliwości i szczerze powiedziawszy nie mam swojego wyboru. Nie powiem, co robi zdjęcia najlepiej, co robi zdjęcia najgorzej. Po prostu według mnie wszystkie kamerki mają swoje plusy i minusy. Myślę, że największym minusem kamerki SJ5000 Plus jest to, że ona w obudowie wodoodpornej podczas robienia zdjęć w 4x3 widoczne są kanty obudowy. Widzieliście to na pewno, w rogach są takie czarne cienie. Także to jest bardzo duży minus. Ja bym nie wypuścił takiego produktu do obiegu, żeby ludzie kupowali, nie wiedzieli jeszcze o tym, że tak jest. Także to jest duży minus, naprawdę duży, bardzo duży minus. Jeżeli chodzi zdjęcia od GoPro, są to zdjęcia trochę przerzucone według mnie. W rzeczywistości tak tam nie było. Myślę, że najbardziej realistyczne kolory odzwierciedlają kamerki SJ, a najlepiej będzie to SJ5000. W SJ4000 te kolory są trochę wyszarzałe, są takie wyblakłe, a w SJ5000 są chyba najbardziej zbliżone do realizmu. I druga rzecz, która mnie także drażni w tych zdjęciach z SJ5000, to te fioletowe obwódki przy dużym kontraście. Teraz zresztą to widzicie. One są naprawdę bardzo duże, także to też idzie na minus SJ5000. Jeżeli chodzi o jakość zrobionych zdjęć, jak i ich rozdzielczość, wygrywa tutaj definitywnie GoPro. Można już w pewnym stopniu przybliżyć, nie tracąc jakości, także to idzie także na plus GoPro. I jednak po tym całym podsumowaniu minimalnie to tak naprawdę minimalnie prowadzi GoPro. I tak sądzę, że te wszystkie Wszystkie zdjęcia są naprawdę bardzo podobne, także co do kwestii zdjęć pozostawiam już wam to do ocenienia samodzielnie. Ja tutaj nie wybieram żadnego faworyta. Przypominam, że w kwestii nagrań wygrywa dla mnie GoPro. Nie jest to także jakaś przewaga, która pozwoli odzwierciedlić jej cenę. Sądzę, cena, jakość to naprawdę, naprawdę wygrywa SJ4000. Według mnie kamerka za tą cenę po prostu nie mogłaby być lepsza. Ja już myślę, że to tyle z mojej strony. No i cześć.